Hej, hej, hello. <clears throat> Witajcie, moi kochani, na kanale Rapture is coming. Pochwycenie jest blisko. Dzisiaj mamy <clears throat> 8 luty 2025, Księga Wyjścia, rozdział 34 i 35. Hop, hop. Piesek. I Mateusza 26 od 31 do 56. I teraz tutaj oczywiście będzie krótko, jeżeli chodzi o to. Będę to wam tylko czytała, bo wiadomo, tutaj jest, no już sobie wypisałam ogólnie tutaj ciekawe bardzo rzeczy, jak zwykle. I teraz tak, Mojżesz wchodził na górę Synaj, to wiecie, już drugi raz. Po tablicach, które zniszczył, musiał wiadomo dostać drugie. Więc poszedł znowu na górę Synaj. <clears throat> Tam był oczywiście znowu sam. Przez 40 dni, 40 nocy, nic nie jadł, nic nie pił. Spędzał czas z Panem Bogiem, ale co najważniejsze, Bóg do niego powiedział tak. Wejdź na górę Synaj i czekaj na mnie. Czy my czekamy na obecność Bożą? Czy my oczekujemy po prostu Jego obecności? Bóg patrzy, czy ty jesteś gotowy, by Go wysłuchać. Jeżeli nie jesteś gotowy Go wysłuchać, nie masz na Niego czasu, nic się nie zmieni w twoim życiu. Ja tutaj naprawdę staram się, naprawdę uwierzcie mi, pilnować także szok i było cały czas, przed chwilą tutaj po prostu było, jest no w ogóle pochmurno. Zaczęłam się tylko, słuchajcie, modlić, wyszło od razu słońce, to takie silne, że szok jest to dla mnie, ktoś powie, że to jest głupota i w ogóle naprawdę dla mnie to jest jakiś znak. Bóg też pokazuje takie rzeczy, żeby nam pokazywać, że On tutaj jest. Czasami nie potrzebujemy nie wiadomo jakich spektakularnych rzeczy. Dla mnie wystarczy tylko słońce. Chociaż aczkolwiek lubię, kiedy na przykład odczuwam Pana Boga tak, wiecie, fizycznie, że tutaj po prostu czuję, że On jest tak, wiecie, tak, no inaczej. Czasami tak jest, wtedy masz taki przypływ większy odczuwania tego Bożej takiej obecności, wtedy na przykład ci się chce bardziej modlić. O, teraz właśnie znowu słońce zaczyna wychodzić. Naprawdę Wam powiem, to jest po prostu coś cudownego i coś pięknego. Więc Bóg czeka i patrzy, czy ty jesteś gotowy na to, by Go wysłuchać i na to, by przeczytać to, co On ma do powiedzenia. Drugie wejście Mojżesza na górę, mówię, to trwało 40 dni i 40 nocy, ale tym razem, gdy przyszedł, pierwszy raz była awantura, tak, było tam zabijanie, naprawdę, bo tam było trochę ostro. Dużo ludzi wtedy zginęło, ponad chyba 4000 ludzi, mężczyzn, którzy nie posłuchali się Pana Boga i wtedy po prostu musieli, no ten taki zły duch musiał odejść. I wtedy po prostu on prosił, wtedy mógł po prostu go wtedy jakby po prostu jakby wyprosić u Boga, żeby Bóg wybaczył tym ludziom wszystkim.
A teraz jak wrócił, miał taką cudowną twarz promieniującą, że od niego tak biła jasność, słuchajcie, że to jest nie do pomyślenia, jeżeli chodzi o nas. Też wielokrotnie takie coś bym chciała kiedyś widzieć u siebie, że widać to ode mnie, że po prostu to promieniowanie jest takie, wiecie, takie, no po prostu, że to taka jasność musiała być, że ludzie się go bali. Że ludzie się, słuchajcie, po prostu go bali. I teraz, jeżeli chodzi o, czasem widzicie, jak na przykład czasami ludzie się na przykład nawracają, to powiem wam, widać to w nich, że jest coś takiego innego, oni są inni, są tacy jaśni, tacy, nie wiem nawet jak to nazwać, a po prostu widać to po nich, mega to widać po nich. Więc to było dla mnie, tam jest opisane bardzo to cudownie. On wtedy musiał brać sobie taką zasłonę, przysłaniać po prostu twarz, by ta jasność ich nie ten. Czasami tak jest, słuchajcie, że nasz Bóg, który jest w nas, denerwuje innych ludzi. Oni naprawdę uciekają normalnie od nas. Oni naprawdę, słuchajcie, uciekają naprawdę od nas. Także my to, słuchajcie, po prostu musimy się, no, że tak powiem, nie bać tego, by zasłaniać cokolwiek z nas, kiedy nas takie coś emanuje, jakieś ciepło i w ogóle. Bo powiem wam tak, ludzie naprawdę są tacy, że po prostu im, jak ktoś jest szczęśliwy, to po prostu to, słuchajcie, naprawdę po prostu im przeszkadza. Serio. To jest jakieś nienormalne. Później w tym dalej tutaj czytamy sobie w 35 rozdziale. Czytamy sobie, Mela, wszystko ok? Mela? Wszystko ok? Wszystko ok? Czy będziesz żygać? Chyba nie, co? I słuchajcie, tu była zbiórka <clears throat> darów i każdy przynosił z serca, dawał to, co chciał. Nie dlatego, że musiał, tylko chciał. Jeżeli dajesz coś z musu komuś, nawet prezenty, cokolwiek innego i Panu Bogu, to jest totalna katastrofa. Ty musisz dać, bo chcesz. Ty musisz dać po prostu naprawdę, bo chcesz. Także oddajemy z serca. <clears throat> Później tutaj jest powtórzenie powołania, czyli jakby to przypomnienie kolejny raz, do czego byli powołani Besalel i Oholiab. Tylko tym razem tutaj tak samo mamy też to, że mają też przyuczyć innych. Czyli mamy też uczyć innych, swoją rodzinę, swoje dzieci, uczyć ich, czytać im Słowo Boże. <clears throat> Słuchajcie, wiecie co wam powiem wielokrotnie, kiedy na przykład czytam wieczorem Biblię, to staram się czytać codziennie Biblię, ale tą właśnie normalną Biblię, nie taką dla dzieci, chociaż moja córka, jak wczoraj zapytałam, w ogóle to wiedziała i była zszokowana, że ona wiedziała, która była młodsza i wiedziała o tym, jak tam było z Mojżeszem, dlaczego wstąpił na drugi raz na górę, to ona o tym wiedziała, dlaczego wstąpił na górę. Drugi raz, gdzie ja Zawsze całe życie myślałam, że tylko to było jeden raz. Chociaż wiadomo, to było takie normalne, że był drugi raz, ale o tym człowiek jakby zapomina. No bo ktoś teraz powie, no o tym nie wiedziałaś, a ja teraz ciebie zapytam się, a ty o tym też nie wiedziałeś? Bo coś ja innego na przykład wyszukałam, to nie jest tak. Jak coś ktoś wie, w pokorze przychodzi i mówi i fajnie, i po prostu, że słuchaj, bo było też i to, i to, a ty to przyjmujesz w pokorze, bo ktoś inny coś innego akurat dostrzegł. A niektórzy są tacy, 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 tacy pyszni, tacy, to ty nie wiedziałaś o tym? To w sercu, słuchajcie, jest, mega w sercu to jest, że ty jesteś lepszy od kogoś. To tak nie powinno być, że chrześcijanie będą lepsi od kogoś. Jesteśmy na jednym poziomie, w sensie takim, że będziemy razem zbawieni wszyscy. Ci, którzy mają być. Ale każdy i tak jest na innym poziomie, czy chcemy, czy nie. Zobaczcie, Mojżesz mu oświecała cała twarz, a innym nie. Więc to była różnica. Dalej, teraz idziemy do Nowego Testamentu. To było wejście naprawdę mega fascynujące. No, ja sobie takie coś nie wyobrażam, bym tak świeciła. Ale kiedyś widziałam, podobno taka była sytuacja, kiedy wtedy właśnie byłam na takim, kiedyś byłam młodsza i byłam na takim zjaździe takim właśnie generacji T i tam było właśnie zjazdy, które były młodzieży, które właśnie jeżdżą głosić Ewangelię po całym kraju, w różnych tam rejonach. To pamiętam, wtedy modliliśmy się rano, wieczorem, to po prostu ktoś powiedział wtedy do mnie, normalnie wyglądałam jak trochę taki anioł, że tak powiem, wyglądałam tak, wiadomo, wtedy miałam dłuższe włosy, inne włosy i byłam młodsza i wiadomo, człowiek zawsze inaczej wygląda, ale wtedy po prostu mówili wtedy, że naprawdę wtedy po prostu wyglądałam jak trochę jakby inaczej, coś ode mnie biło, tak, ta jasność, to było widać, więc im więcej z Panem Bogiem spędzasz czasu, tym niech ludzie to widzą. Jak nie widzą to w nikim innym, nawet jak we mnie nie widzą, to ważne, żeby was widzieli. Żeby was widzieli. Ja tego każdemu życzę, bo ja mogę być taka, że u mnie tego nie będzie widać, ale żeby to, słuchajcie, naprawdę po prostu było w was. Żeby to wy, żebyście po prostu byli takim przykładem i jakbym was spotkała, jakbym normalnie was widziała, że jesteście tacy, wiecie, taka twarz i w ogóle to po prostu byłoby dla mnie coś no, pięknego. Ja to bym była, ojejku, podekscytowana, gdybym taką osobę widziała. Zawsze się buduję, jak ktoś jest lepszy ode mnie. Lepszy w sensie Bogu ode mnie. Kto jest po prostu z Panem Bogiem bliżej ogólnie i naprawdę taki jest duchowy, taki naprawdę widać taki serce, taki kochający, taki po prostu naprawdę. Czasami są to osoby, które to widać, też odczuwasz takiego ducha, że oni też jakby grają, więc to wiadomo, jest inna rzecz, taki jakby no taki fałsz czujesz. Ale są osoby, które naprawdę są takie kochane, które naprawdę takie są, naprawdę zależy po prostu na tobie, tym osobom. To jest coś pięknego. Dlatego widzicie, że mi na przykład nawet zależy na tym, by ludzie się nawracali, by jeszcze się obudzili, by jeszcze mogli do Pana Boga przyjść. To jest, a jak to zwłaszcza piszę, czytam, jak wasze czasami są komentarze, czasami piszecie, że słuchaj, co mam zrobić, jak to zrobić, jestem w tym miejscu, w tym miejscu, w tym. Jest tylko jedna odpowiedź. Przyjdź do Pana Boga.
I jak piszecie to, to wtedy to jest znak, że tutaj jeszcze jestem ja taką cząstką, że mogę komuś pomóc. Że to zadaje mi, słuchajcie, takie pytanie zadaję, znaczy, że tutaj jeszcze to znaczy, że ja trafiłam na tą osobę i to nie jest przypadek, to jest coś mega stycznego, naprawdę. Ale teraz przechodzimy do Mateusza. Mamy tutaj 26, bo to są tak samo oczywiście bardzo smutne historie teraz. Oczywiście zaparcie się, załamanie się uczniów, to jakby też no, Jezus mówi, że załamiecie się, że po prostu, że się wyprzecie. Od 26 rozdziału, czyli 31 do końca, nie, czekaj, nie do końca, do 56 wersetu. Jezus był w ogrodzie Eden i załamał się i był bardzo smutny. Po prostu tutaj jest napisane, że śmiertelnie było mu smutno. Śmiertelnie. Gdy ktoś idzie na śmierć i wie, że po prostu idzie po prostu na śmierć, to wie, że idzie, no to jest naprawdę, to jest koszmar. Ogarnęły go smutek i trwoga. 37 i 38 werset. <clears throat> I teraz 3 razy się modlił. Zawsze nowe coś zawsze sobie z tego, słuchajcie, tu weźmiemy. Pytając się Pana Boga, czy musi umierać. Pytając się Pana Boga, czy to jest Jego wola. Boga, że On musi umrzeć. Za każdym razem, gdy wracał, widział uczniów śpiących. Za każdym. Raz ich zganił. Dlaczego śpicie? Raz zostawił ich i poszedł dalej się drugi raz modlić, a trzeci raz powiedział, by się przygotowali do walki. I to jest takie też trochę dla nas, że wielokrotnie Bóg przychodzi i obudzi nas, obudził, tak jak ja byłam letnia, przez jakiś okres czasu, kiedy urodziłam córkę, wiadomo, to chyba był inny etap, sezon, tak można powiedzieć, to tak to można nazwać. Ocknął mnie. Drugi raz, nie, pierwszy raz to w ogóle mnie ocknął, w sensie jak się nawróciłam. Drugi raz ocknął mnie, kiedy po prostu no, byłam taka no, zaspana, no, w sensie letnia. Trzeci raz, może być ostatnim teraz, bo tak słyszałam, że ma być jakieś ostatnie, to jeszcze obudzenie, że podobno jeszcze za mało ludzi się budzi, bo za mało się dzieje, więc musi coś takiego się wydarzyć mega naprawdę chyba dużego, skoro po prostu, nie wiem. I po prostu wtedy ludzie się ockną, ale wtedy już będzie przygotowanie już do wojny. Tak, ostatnia tutaj już szansa. Jezus mógł ochronić się, Bóg o tym powiedział, że zostawcie, kiedy wtedy już go aresztowali, zostawcie, nie róbcie nic nie róbcie nic z wojną, tutaj w sensie stricte fizycznie, tak żeby kogoś zabijać, cokolwiek robić, tylko po prostu być Bogu oddać to wszystko, tą tutaj taką, tu chodzi o taką walkę duchową bardziej. Myśli, że mój ojciec nie wystawiłby mi co najmniej 12 anielskich legionów, gdybym go o to poprosił? Że Bóg by go nie ochronił? Wiecie, słuchajcie, ile to jest legion? Czy ktoś tu z was sobie zdawał z tego sprawę, ile to jest w ogóle legion?
Jak wiecie, udzielam korepetycji z matematyki i wiem, że Bóg wie doskonale, że liczby dla mnie to są coś fajnego. I to sobie tak przemnożyłam, ile to jest legion. Legion ogólnie to jest, jak wiecie, to w armii 6 tysięcy około ludzi. Więc 6 tysięcy razy 12, 72 tysiące aniołów. Ale takich, wiecie, big aniołów, bo to są tacy, wiecie, nie? Więc to jakby można powiedzieć jeszcze 72 razy 2 razy 4 razy 10 i w ogóle, bo to taka moc, że no tego nikt nie po prostu nie, wiecie, nikt tego nie przebije po prostu, no, aniołów. Czasami są filmy takie, które widziałam, że czasami anioły walczą z demonami i one zwyciężają, wiadomo zawsze, ale czasami tak pokazują w tych filmach, że anioły też upadają, w sensie, że giną. Czy to jest prawda do końca? Wydaje mi się, że nie. Że anioły zawsze chyba wygrywają. Nie wiem. Takie mam przekonanie, że to jest jak Bóg, Boży posłańcy, to przecież Bóg daje im swoją moc, to nie ma opcji chyba, żeby przegrali. A diabeł zawsze przegrywa, więc tutaj taka forma takiego czegoś wydaje mi się troszeczkę nieadekwatna, aczkolwiek może mogę się mylić, jestem tylko człowiekiem, dajcie mi jakieś wersety, gdyby tak było inaczej. I tutaj słuchajcie, później oczywiście co? Wszyscy w tym czasie później go opuścili mimo wszystko i uciekli, bo zdziały się rzeczy, które nawet nie działy się do nich, nikt ich nie zaatakował, tylko zaatakowali Jezusa. Czyli jakby zaatakowali waszą rodzinę, a wy uciekniecie. To jest lipa, żeby tak robić. No Bóg chyba by nie był zadowolony, gdyby tak było, gdyby na przykład no tutaj ktoś atakował moją rodzinę, no ja uważam, że chyba bym nie uciekła. Wielokrotnie zauważyłam, kiedy coś się dzieje, wtedy Bóg porusza mnie tak w swoim Duchu Świętym, że to jest totalny szok. I tak jak właśnie było w tym całym Alakowitku, było tak, że właśnie ja normalnie byłam tak na anty na to wszystko, żeby tutaj się, wiecie, zrobić, że po prostu nawet nie wiem dlaczego, tak jakoś po prostu, taka byłam mocno na anty, żeby tak jak czasami tutaj właśnie był jak Jezus po prostu był w tym świątyni, wtedy wypędził wszystkich ze świątyni, to było takie coś właśnie, że taka gorliwość, taka Boża, taka złość, ale taka Boża, jak to się mówi, złość, która po prostu była taka do pobudzenia, że nie, ty jesteś na straży, ty stoisz na straży, ja, jak jeżeli ja bym nawet była jakimś prorokiem, czy jakąś osobą, która ma was służyć i mówić słowo, które od Pana Boga jest, w jakimś tam stopniu myślę, że coś tam przekazuje, to mając tak samo jeszcze sny i w ogóle, to powiem wam, że no, jestem po to stworzona, by przekazywać to i by mówić to, by oznajmiać to, bo jeżeli ja tego nie zrobię, to tak jak właśnie było w tym momencie, nie ostrzegałbym tych mojej rodziny, uwierzcie mi, chyba jakaś tam, może nie większość, ale połowa z nich i tak nie posłuchała i zrobiła to, połowa posłuchała, nie zrobiła. Z mojej strony to nie zrobiła, z mojej innej strony zrobiła. Więc Widać tą jednak relację, z jaką masz większą z kim relację, dlatego dlaczego oni wtedy nie posłuchali i zaufali, a dlaczego tamci nie posłuchali, bo mieli jak zwykle swoje może ego, swoje mądrości w ogóle, więc tutaj zostawiam to każdemu przed Panem Bogiem, każdy sam stanie i po prostu potem konsekwencje tego są w późniejszym dalej czasie, bo potem te osoby żałowały i mówiły, nie było sensu, po co to, na co to i teraz częściej chorują, mają problemy zdrowotne różnego rodzaju, także niestety no to nie jest fajne. I naprawdę ja współczuję im bardzo z tego powodu. Nie jestem taka, że się z tego cieszę, że tak powiem, żeby zaraz nie było. Po prostu współczuję im bardzo, że tak po prostu tutaj jest i to jest takie mega przykre. Ale to by było, słuchajcie, na tyle. Ciekawostki wam powiedziałam i też uważam prawdę, prawdziwe rzeczy z życia, abyście też pamiętali o tym i pamiętajcie też, módlcie się, ja się też o to modlę, tak samo też o to, co mówię, a jest tego dużo czasami, żebym też pamiętała o tym, co właśnie mówię do was, bo czasami zapominam po prostu, co mówię, bo mam taką pamięć, że czasami wiele razy ktoś mnie skrzywdzi, to ja staram się to zapominać, dlatego wszystko, co czytam i robię, tak samo też sorki zapominam, ale to jest bardzo ciekawe. Kim był Mojżesz? Weterynarzem, że tak powiem, weterynarzem, aptekarzem, przywódcą, znał się na różnych rzeczach. Bóg, Jezus modlił się 3 razy w swoim ogrodzie przed swoją śmiercią. W niektórym fragmencie oczywiście też na pewno będzie napisane, że aż miał pot jak krew po prostu była, więc nie wiem, jak to musiało wychodzić, że z mojego potu wychodzi krew. Nie jestem tu w stanie tego sobie w ogóle, słuchajcie, wyobrazić, bo to jest, no dla mnie to jest nierealne na tą chwilę. Dlatego tylko, bo po prostu tego się mało widzi. Mało to się w ogóle takie rzeczy po prostu widzi, żeby aż krew była z potu. No i co? No i po prostu no 3 razy aż podchodził do tego. 3 razy ich obudził. 3 razy podchodził, żeby właśnie tutaj ich ocknąć. Pierwszy raz zganił, drugi raz, powtarzam się już drugi raz też. Poszedł i już nawet zostawił, bo nie było sensu. I trzeci raz wtedy powiedział, uzbrójcie się teraz, walczymy. Tak? Więc my, słuchajcie, walczymy. Walczmy o swoje rodziny, módlmy się o swoje rodziny, bo to, co powiedział ten Trump, naprawdę uwierzcie mi, coś na pewno się wydarzy, coś się wydarzy, co będzie mega spektakularne, bardzo duże. I naprawdę coś się wydarzy. Nie wiem co, ale to będzie coś takiego mega musiało być dużego. Albo kolejna pandemia, która będzie naprawdę, uruchomią to wszystko i te systemy, które tam były podane tutaj przez to, będą po prostu tak i będą ludzie umierać. Niestety na ulicach będą leżeć naprawdę. Albo jakaś naprawdę asteroida w końcu nas walnie, chyba że to będzie tego 29 dopiero, 29 roku w sensie, w międzyczasie, więc teraz by musiałoby to być coś tutaj takiego mega, już coś musiałoby się wydarzyć, że już byśmy wtedy widzieli to w tym roku. I podobno też Wam powiem taką jeszcze tu historię, że podobno jedna kobieta, która jest nawrócona ponad 30 lat, Bóg jej powiedział prawdopodobnie, że w 2025 roku będzie pochwycenie. I on to powiedział jej 30 lat temu i ona cały czas się tego trzyma Ale co, czy jak to będzie, czy to będzie, nie wiem. Znowu to są, wiadomo, kolejne spekulacje, że to może być tego dnia, tego dnia, w tym wieku, czy w sensie wieków, no w tym wieku, ale w tym czasie w ogóle, bo coś tam się wydarzy. Także czekamy cały czas, słuchajcie, i bądźmy gotowi, bądźmy gotowi, módlmy się tylko. To znowu czytałam o tym ostatnio, że Bóg swoje dzieci naprawdę obudzi. Jezus obudził ich do czasu walki. To jest taka kolejna taka metafora dla nas. Słuchajcie, to naprawdę Bóg obudził nas, naprawdę w tym dniu. W tym dniu, w tych dniach byśmy mogli zadziałać. Zadziałać, dalej tworzyć swoje i każdy nagrodę swoją odbierze i tylko jakbyśmy spotkamy się z Jezusem i będziemy słyszeć: sługo dobry i sługo wierny, służebnico dobra i wierna. Ja powiem, czasem to nawet tego sobie nie mogę jakby do końca wyobrazić mimo wszystko, bo nasza wyobraźnia jest bardzo zaniżona, słuchajcie. Ale tu ostatnio wysłałam mojemu koledze, którego też tu oczywiście serdecznie pozdrawiam, chyba już kolejny raz czy coś, nie wiem, że wysłałam mu linka do strony, do mojej, znaczy takie, to jest taki short zwykły, krótki, do takiej piosenkarki, którą chrześcijańskiej, którą ja tam poznałam i słucham ją od kilku lat i że ona miała wesele, ślub i słuchajcie, jak ona weszła, bo ona wiadomo, kasę ma, wiadomo, nie? Więc tam miliony ma, 10 prawie tysięcy milionów subskrypcji na YouTubie, więc bardzo dużo tam znana jest. I słuchajcie, no weszła do swój ślub, a tam pięknie przystrojony stół i pomyślałam sobie o tym stole, jak on jeszcze piękniej będzie wyglądał w niebie. Te takie świeczki, wszędzie kwiaty, takie, czasami widzicie takie filmiki, słuchajcie, tam będzie tak cudownie. Tam będzie pełno kwiatów, słuchajcie, pełno tego wszystkiego, to będzie normalnie nie do opisania. Normalnie, no. Ja, słuchajcie, czekam po prostu na to, by tam być, by spotkać Jezusa, spotkać się nawet z wami. Mówię wam, to będzie coś niesamowitego. To będzie coś, co będziemy razem po prostu przez całą wieczność. Będziemy spędzać ze sobą czas, rozmawiać, będziemy robić różne rzeczy dla Pana Boga, będziemy Jego takimi, ja chcę być Jego służącą. Chcę być Jego służącą. Chcę głosić dalej tę Ewangelię wam, wszystkim nam, byśmy się razem tu, słuchajcie, naprawdę mogli wspierać. To jest po prostu coś niesamowitego. No, jejku, to co robię tutaj naprawdę, słuchajcie, to jest coś megastycznego. To jest coś takiego, co nam, słuchajcie, tego nikt nie zabierze. Naprawdę. To jest coś pięknego, no. Także do usłyszenia. Widzimy się w kolejnym filmiku. <laughs> Pa! Z Bogiem. Kota niestety przykro mi nie ma, ale łudzę się cały czas, że przyjdzie. Ojejku. Tęsknię, ale w środku. Staram się to wiadomo nie uzewnętrzniać tego wszystkiego, ale Bóg naprawdę wie i wierzę, że ktoś go wziął do domu i na chwilę po prostu go trzyma, żeby tylko nie był przy tym mrozie i wierzę, że pewnego dnia do nas wróci.
Po prostu. Nawet może być podobno po miesiącu. Także tu się łodzimy cały czas. Także do usłyszenia. Widzimy się w kolejnym filmiku. Pa z Bogiem!